Natalia Usenko, muzyk. To on pod nosem nuci i marszczy przy tym czoło. Spójrz, nagle się zasłuchał, choć cicho jest wokoło. Ty może nic nie słyszysz, lecz on w tej samej ciszy odnajdzie tysiąc dźwięków i tysiąc pieśni słyszy. Bo muzyk nieustannie ma dźwięków pełną głowę, do tego niepotrzebne mu sale koncertowe. Nieczęsto świat dostrzega, lecz słyszy nieustannie muzykę samochodów, czajników, wody w wannie, zegara ciche solo i rynny płacz deszczowy. A każdy z tych koncertów jest piękny, wyjątkowy. On z gumki zrobi struny, zagwiżdże na butelce, na liściu może zagrać albo na jednej szelce. Opowieść z nut ułoży i zagra ją dla ciebie. Już taki się urodził. A czemu? Tego nie wie.